Buenos dias. Witam na szlaku. Idziemy dookoła wulkanu Chinyero. Piękny wulkaniczny krajobraz. Najmłodszy taki na wyspie. Pierwszy taki widok, który wyłania się. Ogromna szyszka. Pierwszy widok, który wyłania się po wyjściu z sosnowego lasu. Pole lawowe. Pętla dookoła Chinyero 5,7 km. Okej, idziemy. Te okolice tutaj Chinyero to najlepsze miejsce na wyspie, aby zobaczyć taki najświeższy wulkaniczny krajobraz. 1909 rok. Stosunkowo niedawno, jeśli chodzi o inne erupcje na wyspie. Sama droga z Los Gigantes tutaj fajna, ciekawa, ładna. Trochę serpentyn, później taki właśnie wulkaniczny krajobraz. Generalnie szlak jest oznaczony białym i żółtym kolorem. Aczkolwiek tak jest poprowadzony, że ciężko byłoby się tu zgubić. Coś pięknego, naprawdę. Ładny krajobraz. Widok na La Gomerę. Tam góry Teno. A my idziemy na Montana de la Cruz. Jesteśmy na szczycie góry Montana de la Cruz. Ładny widok stąd jest. Tu jest jakiś budynek. A tu taki widok. Ale piękny błękit. Tak jak teraz tak powiedziałaś, sobie tak pomyślałem, to ta La Gomera wygląda, jakby lewitowała po prostu.
Tak.
<laughs> Wracamy na szlak dookoła Chinyero. Przechodzimy przez pole lawowe.
Taka to sceneria. Tam w tle Teide. Tu bliżej Chinyero. Koniec szlaku. Teraz tutaj asfaltem kawałeczek trzeba przejść i po prawej będzie parking.